Cześć! Witaj w kolejnym odcinku podcastu o szkoleniu psów. Dzisiaj porozmawiamy o jednym z absolutnie kluczowych poleceń w wychowaniu psa, czyli o przywołaniu. Jeśli kiedykolwiek zdarzyło Ci się wołać psa, a on patrzył na Ciebie, po czym na przykład biegł w inną stronę, to ten odcinek jest właśnie dla Ciebie. Omówimy, dlaczego przywołanie jest tak istotne, jak wpływa na bezpieczeństwo psa i ludzi, a także jak skutecznie je wypracować, żeby Twój pies zawsze chętnie do Ciebie wracał. Bez stresu, bez przymusu i bez wątpliwości. Opowiem też o najczęstszych błędach, które mogą utrudniać naukę tego ważnego polecenia. Gotowi? Zaczynamy! Ja mam na imię Krzysztof, zajmuję się szkoleniem psów, rozwiązywaniem problemów z zachowaniem, uczę ludzi wspólnego życia z psami i budowania poprawnej relacji. Jeśli interesują Cię ciekawostki z psiego świata, porady i tipy szkoleniowe, to koniecznie zostaw subskrypcję i łapkę w górę. Na stronie spodznakupsa.pl znajdziesz świetne e-booki mojego autorstwa, na przykład Spokój, praca z psem nadpobudliwym, czyli o tym, jak opanować psie emocje i nadmierną ekscytację. Imię, klucz do sukcesu, gdzie krok po kroku uczymy się niezawodnego zwracania uwagi na przewodnika, czy też kursy dedykowane dla szczeniaków i dla dorosłych psów, w których dostajesz kompletny przewodnik szkoleniowy, a także porady, jak ułożyć życie z psem, abyście byli razem szczęśliwi. Zapraszam. Dlaczego przywołanie jest tak ważne? Zastanówmy się chwilę. Po co w ogóle uczymy psa przywołania? Czy nie lepiej, żeby biegał swobodnie i sam decydował, kiedy chce do nas wrócić? Przywołanie to jedno z tych poleceń, które mogą uratować psu życie. Wyobraź sobie sytuację, w której twój pies znajduje się blisko ruchliwej ulicy, a na horyzoncie pojawia się jego psia miłość albo coś innego, co przyciąga jego uwagę. Jeśli nie masz pewności, że twój pies wróci na twoje zawołanie, może się to skończyć tragicznie. To samo dotyczy spotkań z innymi psami. Nie każdy pies chce się przywitać, nie każdy ma ochotę na zabawę, a brak kontroli nad własnym pupilem może prowadzić do nieprzyjemnych sytuacji, a nawet pogryzień. Co więcej, dobre przywołanie daje psu większą wolność. Pies, który wraca na zawołanie, może swobodnie eksplorować teren, a jego opiekun nie musi się martwić, że straci nad nim kontrolę. A co z twoim komfortem? Brak przywołania oznacza ciągły stres. Opiekun nie może spuścić psa ze smyczy, unika miejsc, gdzie mogłoby być zbyt wiele rozproszeń, a każdy spacer zmienia się w walkę o uwagę czworonoga. Skoro już wiemy, dlaczego warto uczyć psa przywołania, to teraz przejdźmy do konkretów. Jak zrobić to skutecznie? Naukę przywołania najlepiej rozpocząć od podstaw, nawet jeśli twój pies zna już swoje imię i czasem do ciebie wraca. Dobrze wypracowane przywołanie powinno działać w każdych warunkach, a to wymaga systematycznego treningu. Pierwszy krok to budowanie pozytywnej reakcji. Przywołanie powinno kojarzyć się psu z czymś bardzo przyjemnym. Dlatego zaczynamy od wzmacniania jego imienia oraz pozytywnych skojarzeń z przychodzeniem do opiekuna.
Przywołuj psa w przyjazny sposób. Reksio, do mnie! Z radosnym tonem głosu, a nie ostrym rozkazem. Początkowo utrzymuj niewielką odległość od czworonoga. Wzmacniamy przede wszystkim ostatni i najważniejszy element, czyli moment, w którym pies zatrzymuje się blisko człowieka, w takiej odległości, żeby można go było dotknąć ręką. Gdy pies podejdzie, nagradzaj go smakołykiem, pochwałą, a nawet krótką zabawą. Powtarzaj to w domu, w ogrodzie, w miejscach z minimalną ilością rozproszeń. Pies ma kojarzyć przywołanie z czymś świetnym, a nie końcem zabawy czy karą. Linka treningowa. Jednym z lepszych narzędzi do nauki przywołania jest długa linka treningowa, 8, 10, a nawet 15 metrów, jeśli tylko będziesz w stanie nią sprawnie operować. Dzięki niej masz kontrolę nad psem, ale jednocześnie dajesz mu większą swobodę. Gdy pies zaczyna się oddalać, wołasz go radośnie, jeśli wróci, nagradzasz. Jeśli nie reaguje, delikatnie skracasz linkę i pomagasz mu wrócić. Nie ciągnij psa siłą, chodzi o to, by nauczył się wracać samodzielnie. Taka pomoc linką sprawia, że wyrabiamy w psim umyśle pewien nawyk. Tego polecenia nie da się nie wykonać. Pamiętaj, że psy uczą się poprzez powtarzanie i wzmacnianie pozytywnych zachowań. Początkowo nagradzaj każde przyjście, nawet jeśli pies wraca powoli. Kiedy przywołanie jest na bardzo wysokim poziomie skuteczności, zacznij nagradzać losowo. Nie zawsze smakołykiem, ale czasem pochwałą albo zabawą. Nigdy nie karz psa za przyjście, nawet jeśli wcześniej uciekał. Inaczej następnym razem nie przyjdzie w ogóle. Wykorzystaj zabawkę w nauce przywołania. To często świetny motywator. Wprawdzie nieco pogorszy precyzję, ale za to doda szybkości i zwiększy chęć wykonania polecenia. A jak nie uczyć przywołania? Jakie są najczęstsze błędy? Wiele osób nieświadomie sabotuje naukę przywołania. Oto kilka błędów, których warto unikać. Wołanie psa nieprzyjemnym, grożącym głosem. Jeśli twój głos brzmi surowo, pies może nie chcieć wrócić. Karanie psa po przyjściu. Jeśli ukarzesz psa za wcześniejsze oddalenie się, następnym razem nie będzie chciał wrócić, bo nie będzie czuł się bezpiecznie. Przywołanie tylko na koniec imprezy. Jeśli pies kojarzy przywołanie z końcem wolności, zacznie cię ignorować. Wołaj go od czasu do czasu, nagradzaj i pozwól mu wrócić do zabawy. Wołanie w sytuacjach, gdzie pies nie ma szans na sukces. Jeśli twój pies właśnie biegnie za sarną, a ty dopiero wtedy wołasz, prawdopodobnie cię zignoruje. Buduj przywołanie stopniowo, w kontrolowanych warunkach. Przywołanie to fundament bezpieczeństwa i komfortu, zarówno dla psa, jak i dla opiekuna. Pies, który wie, że opłaca mu się wracać, może cieszyć się większą swobodą, a jego opiekun ma pewność, że w każdej sytuacji odzyska nad nim kontrolę. Szczegółową naukę przywołania krok po kroku, a także naukę wielu innych przydatnych umiejętności znajdziesz w moim kursie Posłuszeństwo na poziomie, który jest dostępny w formie e-booka. Link znajdziesz w opisie.
Pamiętaj, że skuteczne przywołanie wymaga czasu, cierpliwości i konsekwencji. Trening to proces. Im więcej pozytywnych doświadczeń dasz swojemu psu, tym chętniej będzie do ciebie wracał. Dziękuję, że byłeś dziś ze mną. Jeśli masz pytania lub chcesz podzielić się swoimi doświadczeniami, napisz do mnie w komentarzu. Do usłyszenia w kolejnym odcinku. Cześć!